Cześć, witajcie w drugim odcinku serii Battlefield 3. Oczywiście gra ze mną Dawid.
Cześć.
No i tyle. <laughs> Dzisiaj przechodzimy kooperację, druga misja, ogień z nieba. No, wiadomo. Dawid, słyszałeś coś w ogóle?
Tak.
Aha, czyli nie. Zgubię oddział Alfa, ha ha ha. Hardcore.
Nie gub oddziału Alfa.
Dlaczego?
Bo będzie głupio.
Dlaczego? Ja lubię gubić oddział Alfa.
Padł na brawo.
Dobra, dobra, jedziemy z gorzałą. Ach, gorzałka. Niesamowicie dobra. Na porost włosów. <laughs> Gorzałka bardzo dobra. Porost włosów dobry też. Dawid, który nie umie zabijać przeciwników.
No dobrze?
Też dobry. No, no. Dawid oglądał reklamę Biedronki. Od razu się skusił na delicję Biedronki. Mamy tu zginiętych, zabicie? Wow. Patryk, trafiłem w strefę niebieską. Ej, bo zgubisz oddział alfa. Mam taki...
Nawracaj, nawracaj.
Bo lubię. Dajesz! Zabij!
Ja ich nie widzę.
Uciekaj. Dawid oślep! Nie no, widzicie, widzowie, Dawid oślep, jak nie wiem co. Wszyscy oślepli, nawet przeciwników nie widzą. Przeciwnicy widzą siebie, ale już przeciwników nie widzą. Oddział Alfa zgubił się w płomieniach. Ach, co za hardcore. Z malinką. Oczywiście sponsorujemy Delice z Biedronki.
Postawiamy Lidl i Biedronkę.
Nie, internetowe mamy z Biedronki.
Ej, lol, ja nie widzę tych mieczów.
Bo włączę termowizję. O kurde, RPG ma facet przewalone. Bo to zdejmą.
Jest, dostałem gwiazdkę 10 tysięcy. Tak, amunicja mi się kończy.
I po co ja to robię? Przecież i tak Dawid ich zabije. Jezu.
Na razie idzie dobrze.
I teraz drzewo. BUM!
A w kogo ty strzelasz?
W duchy niebieskie. Wyrobię się.
Ej, tam nie ma. Tak, nie. Jest.
Latam jak po 5 piwach.
I mówcie mi, że przez dwie osoby... No.
Co?
Nic, nic.
No właśnie, więc nic, nic. Ja tu się skupiam na grze. To jest takie trudne, że aż się spociłem.
Przyjdzie. Ale chamy.
Alejandro, Alejandro. Hardcore.
Kurde, włączyła mi się reklama Google.
Nie no.
Żyję dalej, żyję, żyję.
Dawid to koksu, reklama Google mu się włączyła.
Ale przecież na odcinku się Mr. Patrykowi włączyła reklama Google.
W mafii się nam włączyła reklama Google.
I się Patrykowi.
A Patrykowi, bo on nagrywa mafię, ja BF-a. A wspólnie to my nagrywamy tylko Minecrafta.
Nic, nic.
<laughs> BMP, BMP. Podlatuje! Ach, alem poleciał.
Dostał, dostał.
Dostał główienko.
Następne.
A ile miało być? Jeden! To zawsze były dwa. A Spadlik go zabije. A myślałem, że go zabije. Dawid, ty gracz umiesz BF-a? Bo mi się wydaje, że ciągle masz...
Jak mam drugą gwiazdkę pułkownika,
A ja mam 16 i prawie wbiłem 17, więc...
to tak kurde ma być.
Brakuje mi tylko 80 tysięcy, więc to mało.
Ej, czemu te grube Rumuny stamtąd wychodzą?
Jakie grube Rumuny! Sam jesteś Rumun i się tym chwalisz. To jest Dawid Rumun. <laughs> Ach, słuchawki mnie ciągną do biurka.
Strasznie krótki kabel. Ach, uciąłem brzozę.
W ruchu odbiór. W ruchu! Ludzie.
Ludzie!
Ogarnijcie swe pomysły.
A ja widzę działko.
No, Ben, TNT. Wszystko naraz.
Jezu, wszystko na nas musiała przylecieć. Najpierw pojazd plot celujemy. Wal go. X, X. Klikam Xa.
Ej, weź nawracaj. Nawracaj, nawracaj, nawracaj.
Klikam Xa. Xa klikam. BMP nam już tak nie zrobiło jak pojazdem plot. Trzeba się odwrócić i ich zabić. O, padli, a rozwaliłem go. <laughs> Ale mam zwierzę, kurde. Cały czas tylko palec, palec i palec. Jestem tak przyzwyczajony.
Tak. Co jeszcze?
Palec mnie boli od klikania X-a.
Ej, bo tam siedzą. W ogóle.
Klikam, klikam i klikam. I się nie doklikam. O, the fucking.
Chyba chyba.
O, fuck.
No szybko, szybko, trzeba go ich wchłaniać. Tu wyjdą żołnierzyki.
Postrzelam w budynek. A, jak Dawid to robi, to nie trzeba.
Ja strzelałem w beczkę z pewien.
Ale nudy. Może za 55 razem nam się uda.
Ej, ale ja...
<laughs>
Wolałbym być tam na ziemi tymi, co tak biegają.
A ja bym wolał być tym w drużynie Alfa. To jest kapitanem.
Ej, my ten budynek mamy rozwalić?
Nie mamy go ostrzelać. Nie ostrzelaliśmy budynku, a ci się wejdą. O kurde, jest do tego na tym. Jadę, jadę, jadę.
BMP, BMP.
Zawracam.
Rakieta nie wypaliła.
Dawid nie wypalił.
Szybko.
Postrzelam w to BMP. Rozwalę go tym moim działkiem.
Kurde, no, w końcu. Co jeszcze? Pojazd.
Jezu, tamten jeszcze żyje, kurde.
Nie, bo to jest jakiś pojazd no.
Pojazd plot, kurde.
Dawid, co?
Kurde, przecież ja go trafiłem!
On nie da się trafić za jednym razem. Tutaj zaraz wyleci dużo dzieci śmieci, więc uważajmy. Jak wylecą dzieci śmieci, to już nie będzie co wylać tych dzieci śmieci. Skąd mi się to wzięło dzieci śmieci?
Gdzie ty masz wroga? Ty jest tu! Jest tu go trochę.
Wy robicie! Co on powiedział?
Zawsze Sebastian...
Wojownik 2-0 w ruchu? <laughs> To co oni robią?
Uuu.
Ja mam na co dzień z takimi rzeczami.
My z Sebastianem wygrywamy skojarzenie.
No, wszystko wygrywamy, jesteśmy koksy. O kurde!
Tak.
Ale nudy.
Próbuję zrobić śmigus dyngus.
O Jezu! Pojazdy przeciwlotnicze. A ja widzę pojazd plot.
Też.
Dawid, celuj! O kurde!
Nie, tak nie ratuj. No wracaj.
Ale fart! Celuj, Dawid!
Czekaj, bo mi przeładowywuje.
Do góry! Ach, prawie bym się nie widział.
Zostaw.
Jest! Główka i gol! Stoją żołnierze. Biją naszych, a Dawid nic nie zrobi.
Jakie słodziaki. Jezu, wy to ciągle mówicie.
Oni zawsze potrzebują wsparcia.
Jak ja bym tam był, to bym sam ich wszystkich rozwalił.
Dawid by ich wszystkich rozwalił ze mną.
Jeszcze
Ja bym tam był tylko we dwóch byli potrzebni.
pistoletem byśmy ich rozwalili.
Patrz! Jest! Skąd tu przylatuje?
O.
Przylecieliśmy tymi samymi helikopterami, a oni znowu przyjechali.
Tak, ja nie
Nie mogliby ich po prostu przetransportować do tego domu?
Nie, to musiało być trudniejsze. To musiało być super, hiper trudne. Tylko nie wyląduj mi tutaj na drzewach. Patryk, przestań, bo mnie wkurzasz.
Kończymy ten odcinek, tą misję. Odlatujemy sobie pięknie.
Dobra, lecimy, będzie końcówka. Wpadnę zaraz na drzewo.
Turbulencje straszne są.
Ach, wygraliśmy misję.
No to do zobaczenia, cześć, witajcie.
W następnym odcinku.
Cześć.
Trzymaj w ogóle.
Czołem. Do zobaczenia w następnym.
Yo, cześć.